Witam serdecznie na moim kanale, przed wami kolejny odcinek serii Diablo dwa Resurrected. Gramy czarodziejką, gramy pod zamieć. Na razie mamy piąty poziom, więc tak naprawdę nie gramy pod nic konkretnego. Jeżeli chodzi o ostatni odcinek, no to rozpoczęliśmy naszą przygodę. Udało nam się znaleźć futra Arktyki w, tych, w tej pierwszej jaskini w siedlisku zła. Teraz będziemy udawać się uratować Deckarda Caina. Żeby tego dokonać, musimy udać się podziemnym tunelem do Mrocznej Kniei, odnaleźć drzewo Infusa i zdobyć zwój. Ale może zanim to zrobimy, pod-, podbijemy sobie trochę obrażenia, bo te pięć do siedmiu, cztery, te trzy do sześciu to nam już nie wystarcza. Tylko że to będzie zżerać więcej many. No cóż, coś za coś, czyli dajemy lodowy pocisk, a na poziomie szóstym dodamy do lodowego uderzenia. Dobra. Kamienne pole, zdaje się, że mieliśmy już odkrytą tą jaskinię, dokładnie. Jedyne co się dzieje, jak przelogujecie się, to potworki się odnawiają, mapy nie zostają, chyba że zmienicie poziom trudności. Także uważajcie, bo jak jesteście już na etapie farmienia i przez przypadek włączycie inny poziom trudności, to może wam wszystko przepaść. Mamy naszą łuczniczkę. Kylie się nazywa. Czy będzie z niej jakiś pożytek, to inna sprawa. Dobra, udajemy się do jaskini, nie tracąc czasu. Rajkaniszu też ostatnio zabiliśmy, żaden z nim był problem. Kaptur możemy dać naszej pomocniczce. Nasz jest wystarczająco dobry. No jakby jakiś łuk wpadł, to też jej damy. Niech ona gania się za tymi małymi. Można tutaj iść i szukać poziomu numer dwa. Na poziomie drugim będziecie mogli znaleźć złotą skrzynkę. Tak jak ktoś sobie chce poszukać przedmiotów, jak gra i nie ma, e, zapasu przedmiotów, tak jak my mamy dużo dobrych pozio-, przedmiotów z naszego paladyna, które dropły pod czarodziejkę i raczej nie, nie potrzebujemy na razie nic dropić, tylko zdobyć poziom. A my się skupimy na pokonywaniu potworków i zdobywaniu poziomu. Nie ma niestety sensu bić się z pojedynczymi potworkami, jeżeli nie mają swojego bossa, także będziemy je raczej pomijać i starać się bić tylko z tymi, co, co będą dawać nam coś więcej niż doświadczenia, czy niż te takie zwykłe pomioty. Definitywnie jest to mało obrażeń, no ale już też nas trochę biją mocno. Wilcza głowa dla punktów, e, tak trochę kasy.
To zabiera mniej many chyba, dobrze mówię? Nie, koszt many trzy, czyli tyle samo, ale jakoś lepiej się tym rzuca. To ma troszeczkę większe obrażenia.
Za mało many.
Teraz będziemy musieli się wrócić po miksturki. Musimy nosić więcej miksturek, dopóki nie wpadnie nam ten szósty poziom. Szósty poziom jak wpadnie, zmienimy sobie umiejętność. Jeszcze więcej miksturek many będziemy potrzebować wtedy. Przepraszam, mam trochę kataru, będę trochę ciągał nosem, nic na to nie poradzę. Taka pora roku. Ale pomyślałem, że taka seria e, przy świętach, jak ludzie mają więcej czasu na pooglądanie, może się dobrze sprawdzić. I tak jak mówię, zbliża się e, nieuchronnie ten pierwszy ladder, który Blizzard chce wprowadzić. To się tak naprawdę stanie naprawdę prędzej niż później, także dobrze jest, żebyście mieli tę alternatywę, że nie tylko paladyn, ale jak ktoś chce, to zrobi sobie czarodziejkę.
Czegoż ci trzeba?
Weźmy jej jakiś łuk, bo tak gania bez łuku.
Jeszcze nie mogę tego użyć.
Masakra. Poziom trzeci. Dobra, to w takim razie pożegnamy się z naszą Kylie i będziemy mieli najemniczkę, która się będzie nazywać trochę inaczej.
Pozdrawiam cię.
Najmowanie. Co my tu mamy? Strzałę ognia, strzałę zimno. Czy jest strzała ognia tylko czwarty poziom? No to tak też zrobimy. Gaili lepiej brzmi niż Maeko. To już się zastąpił najemnik? Tak, okej. Ona będzie mogła to dźwignąć.
Dzięki. Dzięki.
Proszę bardzo.
Dzięki.
I teraz wypadnie na pewno łuk jakiś. Trochę z tą czarodziejką jest jak z Amazonką. Nie wiem, czy ktoś oglądał na kanale Amazonka z wersji beta była. Jak to się zmagaliśmy z ciągle brakującą ilością e, oszczepów, tak, cały czas nam ładunki się kończyły. W trakcie walki z bossem trzeba było trzy razy wrócić, bo ładunek się skończył. Nie było to coś przyjemnego, no ale takie co niektóre są te buildy. No kurczę, jakaś nam się tutaj czempionka trafiła.
Dziękuję.
Będziemy się starać ją najpierw ubić. Mam nadzieję, że nasza najemniczka nie zaliczy zgonu.
Dziękuję.
Za mało many.
Myślę, że bardziej nam się opłaca najemniczka z ogniem niż z lodem, bo my będziemy atakować lodem. O, pięknie, jakaś szarfa się żółta trafiła. Mamy jakieś dobre dropy dzisiaj, muszę powiedzieć. Szybkość odzyskiwania równowagi dwa do siły, odporność na błyskawice, lepsze niż brak bonusów. Się zastanawiam, czy jak, jak grałem na najemniku, czy to, znaczy na paladynie, to czy tam się przypadkiem te player pięć nie przeniosło, bo jakoś strasznie ciężko te potworki podbijać. Może też dlatego, że nie, nie wbiliśmy żadnego poziomu. No dobra. Kontynuujemy. Definitywnie potrzebujemy zmienić, zwiększyć nasze obrażenia, ale mamy poziom szósty, to jest dobry punkt, żeby zmienić tą różdżkę, to wszystko poprzemieniać. Nie będziemy się już męczyć. Dobra. Zakładamy. Naszym atakiem głównym będzie w takim razie lodowy pocisk. To jest atak, który, przepraszam, nie lodowy pocisk, tylko lodowe uderzenie. To jest atak, który będziemy też pompować punkty, bo będziemy chcieli je mieć na co najmniej piętnastym poziomie, zanim ukończymy ten akt. Aha, tylko jeden możemy mieć, no to dobra, to sobie nie wzmocniliśmy za bardzo. Zbroję z mrozu można by już sobie też wziąć, to jest jednak plus trzydzieści do obrony, a i tak, i tak będziemy w końcu do niej punkty dodawać. Mamy pięć punktów umiejętności, bo jeszcze nic nie dodaliśmy. Czy to ciepło też dodajmy? Ono dopiero na samym końcu będzie nam potrzebne. Może na razie zostawmy sobie ten punkt. Nowe i tak musimy dodać, bo do zamieci jest nam potrzebna. Także dodajmy sobie, żeby mieć tą alternatywę. No i tutaj już będziemy się trochę się mieli zabawy, czyli dajemy sobie zbroję mrozu, może lodowe uderzenie nowa i to tutaj damy sobie pod czwórką. Ups, to na pewno nie miało tak wyglądać. Dokupmy trochę miksturek życia. Jeśli chodzi o punkty, jeszcze się wstrzymam. Muszę wiedzieć, do czego będą mi punkty najbardziej potrzebne. Ok, i jeszcze jedną damy taką. Głównie będziemy dawać w siłę i żywotność. Siłę, żebyśmy mogli udźwignąć wszystko, co mamy w schowku, a żywotność, żebyśmy mogli potem z tym biegać. Dobra. Siła siedemdziesiąt. Czy to jest możliwe w ogóle na tak niskim poziomie? Nie jest to możliwe. Yy, tutaj siła sześćdziesiąt. Myślę, że zainwestujemy w tą siłę. Bo i tak będzie nam potrzebna do tych lepszych armorów. Czyli jeszcze nie możemy założyć ani tego, ani tego, bo mimo niskiego poziomu wymagają bardzo dużo siły. No ale będziemy się ku temu kierować. Czyli dodajmy do sześć-, do siedemdziesięciu w siłę, potem przerzucimy się w dodawanie tylko w żywotność.
I teraz tak, jedynka atak główny, dwójka na obszarówkę, trójka wrzucamy na początku. Teraz możemy kilka osób naraz atakować.
Dziękuję.
Teraz będzie nam ta mana schodzić dużo szybciej. Trudno, padła. Naprawdę nie wiem, czy jest mi na razie ona potrzebna do czegokolwiek. Mała tarcza, zawsze miło. Dobra, nowa działa. Orla kula, zawsze dobrze sprawdzić. To jest, tak jak widzicie, no wpadła nam bardzo dobra orla kula, niezidentyfikowane. Zidentyfikujmy do szybkości blokowania, do szansy na blok, do wszystkich odporności. Bardzo ładna tarcza, od razu ją zmieniamy. Szkoda trochę najemniczki, no ale jak padła, to padła. Na to nie poradzimy. Mamy teraz taką fioletową tarczę, prawie jak tarczę Tarrasza. I już mamy pewnego rodzaju wzmocnienie. Czyli jak mamy ich dużo wokół siebie, będziemy atakować nową. Jak będzie ich się robiło już pojedyncze sztuki, to będziemy atakować tym pociskiem. Teraz kolejne poziomy, jak będą wpadać, będziemy dodawać w ten pocisk, żeby już się wzmocnić. Zobaczmy, jaki mamy amulet. Odporność na błyskawice. Jest to lepsza opcja teraz dla nas. Tak też sobie założymy. Dobrze, nie było miejsca na klejnot, bo by nam przepadło. Dobra, jak, je, jak znowu testujemy grupka, to walimy nową. Wybijemy grupkę, zmieniamy. Tutaj to już nie jest tak statyczna gra jak na naszym Paladynie. Tutaj już się więcej dzieje. Ale już widzicie, że ten speed, ten flow zaczyna działać. Dlatego też ten pośredni build z resetem przewiduje po prostu podbicie dużo punktów nowe na początku, żeby móc szybciej czyścić wszystko. Zmieniamy na nowe, atakujemy. Grupka wybita.
Za mało many.
Jeszcze muszę się przyzwyczaić, no na Paladynie to tam się nic nie zmieniało, także nawyk trzeba sobie wyrobić. Miksturki podmieńmy. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Mamy przygotowaną nowę, bo na pewno trafimy jakąś grupę. Zmrozimy ją i potem już tylko podobijać.
Za mało many.
To jest bardziej aktywna postać w porównaniu do statycznego paladyna. Musimy też pamiętać o wrzucaniu tej zbroi.
Za mało many.
Na początku te trzydzieści procent będzie więcej niż wystarczające, także nie będziemy podbijać tej zbroi więcej na razie. Zobaczmy, czy trafimy od razu przejście, czy najpierw trafimy zejście.
Za mało many.
No i jak widzicie, trzeba się uzbroić w bardzo dużą ilość tych miksturek many, ale już czuć, że damage wchodzi i że czyścimy to wszystko dużo szybciej. A potrzebowaliśmy tylko poziomu szóstego. I mamy zejście. No jak już doszliśmy do takiego zejścia, to grzechem nie byłoby sprawdzić tego, tej skrzynki. Tutaj to wiadomo, wszystko na początku wyczyścimy w dość łatwy sposób. To nie będzie jakoś wymagające od nas. Uzbrajamy się w nowe, licząc na dużą grupkę. Za wielkiej grupki nie trafiliśmy, no ale po prostu tą postacią jest co robić, jak się gra, nie, nie, nie ma takiej nudy. Nie było jeszcze bosika, czyli trochę lipa, że nie mamy miksturek many. A mamy skrzynkę. Skórzana zbroja, mikstura many dwa razy. Boss łucznik. Tak, nie. Boss nie jest łucznikiem. Uszkodzony myśliwski łuk to nic, co by nas satysfakcjonowało. My szukamy cały czas bossa w tej lokalizacji. Tutaj mamy sługę, czyli zniekształcony, to będzie boss. Jakie mamy te rękawice zwykłe, to możemy podnieść te skórzane. Dobra. No i musimy się wrócić. No niestety nie udało się tego zrobić bez potrzeby zakupu miksturek. No chyba dzisiaj nie uwolnimy Deckarda Caina, coś mi się tak wydaje, ale na pewno poczynimy progres. Jest już duży, bo znaleźliśmy ten upragniony, zdobyliśmy ten upragniony poziom szósty, czyli już jesteśmy do przodu ze wszystkim.
Nie będziemy tracić czasu na e, potworkach, próbując ich zabić. Zobaczmy ten amulet, co nam się tu trafił. Skuteczność ataku, zręczność. Ani jedno, ani drugie nie jest nam potrzebne. Tutaj na pewno będziemy chcieli podmienić tą zbrojkę naszej, najem-, naszej najemniczce, jeśli ją będziemy przywoływać do życia. A myślę, że na początku niech ona sobie jeszcze z nami trochę pobiega.
Siostry witają cię.
Już teraz jak mamy
Dzięki.
takie większe obrażenia, to już powinno być z nią lepiej. Dobra, bijmy tego bosika.
Za mało many.
Oczywiście zapomniałem rzucić, nie mam zbrojki, ok, czyli po prostu on ma dość duże obrażenia. Myśliwski łuk, to już na pewno będzie też podmianka u niej. Zręczność dwadzieścia osiem, ona tak ma.
Dzięki.
Obrażenia się zwiększyły. Mikstur nie potrzebujemy takich. Wracamy na pierwsze piętro i przebijamy się już do Mrocznej Kniei. Czyli wiadomo, że tutaj nie będzie zejścia, ale zobaczmy, może jakiś potworek, jakaś grupka. Jeszcze trochę się będziemy z tą wytrzymałością bujać, no ale trudno. Czy wróćmy sobie życie. Cały czas zastanawiam się, czy jednak nie dodać tego ciepła. Jakby się trochę tej many regenerowało, jak biegamy, a biegamy dużo. Teraz czy warto tam zajrzeć? Nie, wydaje mi się, że przejście będzie gdzieś tutaj. Mamy grupkę, włączamy nowe i mamy potężną różnicę w obrażeniach do tego, co tam próbowaliśmy robić tym fireboltem. Pęknięty szyszak niepotrzebny. No nie narzekamy, nie narzekamy, jest dobrze.
Potrzebuję many.
Nowa. I już niech ona ogniem dokończy. Tak będzie wyglądało nasze, nasza rozgrywka na początku, dopóki nie zdobędziemy zamieci, wtedy będzie odwrotnie, będziemy rzucać zamieć i jak zamieć będzie sobie atakować, to będziemy w międzyczasie dobijać potworki, używając lodowego uderzenia. Mamy wejście do Mrocznej Kniei. Tutaj będziemy starać się znaleźć punkt nawigacyjny przede wszystkim. O drzewo od razu znaleźliśmy, jak fajnie. Zabijmy więc gałęziorynkiego. On ma wyjątkową siłę, także trzeba uważać na jego ataki. To by był jedyny moment, kiedy tak naprawdę przydałaby się nam lodowa e, strzała u naszej e, najemniczki, gdybyśmy my nie mieli lodowych strzał.
No ale ponieważ my atakujemy zimnem, to nie jest to potrzebne. Dlatego myślę, że można by powiedzieć, dlaczego chcesz iść w ten zimny chłód. Takiego najemnika miałem zamiar mieć, jak masz sam. Jeszcze to zobaczymy. Drzewo i fusa.
To prastare drzewo otacza magiczna aura.
Zmienili trochę jego wygląd. Dobra, szukamy punktu nawigacyjnego. To będzie nasz koniec wycieczki na, na chwilę obecną w tej lokacji, bo tak naprawdę chcemy
Potrzebuję.
e, uwolnić Deckarda Caina. Co jest też dobre w tym, e, w tej nowie, to to, że w taki pewien sposób zaznacza ona nam przeciwników, tak? Poka- wszyscy przeciwnicy robią się niebiescy, lepiej widoczni i jak zwykle zapominam o naszej e, zbrojce lodowej. Dobra. Kapliczka napełnienia, czemu nie? Jesteśmy w miarę pełni, ale czy uwolnimy Deckarda Caina? No, wszystko zależy, jak szybko trafi się nam ten punkt nawigacyjny. No, uwolnimy Deckarda Caina. Udajemy się najpierw do obozowiska. Muszę powiedzieć, że jakoś bardzo szybko teraz działa te przenoszenie się między poziomami. Nie wiem dlaczego. Tutaj dajemy dalej w siłę, tutaj nie dajemy nic, tylko te lodowe uderzenie.
Świetnie.
Pozostałe umiejętności nie są nam jeszcze potrzebne. Mana wykradziona, no dla paladyna może, pod e, święty wstrząs. Dobra. A my teraz udamy się zostawić te rzeczy w skrzynce i do Deckarda Caina. To wszystko się przyda, to wszystko będziemy układać w wolnej chwili, jak jakiś odcinek się będzie szybciej kończył. I teraz kamienne pole Deckard Cain. Mamy odblokowane, e, znaczy odnaleziony już kamienny krąg, mamy pokonanego. Teraz możemy tutaj poczyścić, jak ktoś chce. Nie było sensu się za nimi uganiać w pierwszej kolejności, jak nie mieliśmy tych obszarowych ataków. Ta jednak nowa robi swoje. Nie dziwię się, że został tak zrobiony build. Aktywujemy krąg.
Potrzebuję.
Warto było przeczytać, no ale trudno. Gdybyśmy przeczytali zwój, to by nam pokazało. Dobra. No i za chwilę będziemy mieli Deckarda Caina uratowanego.
Tristram był Tristram był Tristrem wobec gniewu Diablo.
Jakaś przycinka. Trzy razy to samo powiedziałam. Griswold nie powinien stanowić problemu. Dobrze, nie mamy szybszych ataków, bo i tak nie starcza nam many na to. Podbijmy sobie zbroję. Z niego nic nie wypadło konkretnego, lekkiej kuszy nie można dać. Uwolnijmy Deckarda Caina w takim razie. No i od razu sobie te grupki pokonajmy tutaj.
Dekardzie Cain, udaj się do obozu Łoszy.
Od razu trafiło się nam dwóch silniejszych. Nic ciekawego z dropu niestety. Bierzemy przede wszystkim manę. Leczenia nie potrzeba. Jeszcze jeden kaptur z miejscem na klejnot albo eteryczny. Jeszcze tą klasycznie nogę Wirta podbierzemy tam i, i będziemy lecieć już dalej. Miksturkę wzmocnienia możemy brać. Jeszcze chyba jedna grupka czempionów jest tutaj na środku.
Nie mogę nieść nic więcej.
Mhm. Może jednak się zmieści ta noga. Zobaczmy, czy tutaj jeszcze nie ma czempionów. Warto załatwić grupkę czempiońską, jak wiemy, że jest. Nie, tutaj nic nie mam. Czyli te dwie, co były na środku, to były wszystkie. Jeszcze coś tutaj się kręci. No i dobra. Wracamy do miasta, uprzątniemy skrzynkę i będziemy kończyć na dzisiaj ten odcinek. Mamy Deckarda Caina, czyli za darmo będzie nam już tutaj wszystko identyfikował. Niech to zrobi. Możemy się już pozbyć książki identyfikacji w takim razie. Tutaj mamy osiemdziesiąt jeden, przepraszam, dwadzieścia jeden, dwadzieścia procent ekstra.
Dzięki.
Okej. Mamy jaki mamy kaptur? sześć.
Dzięki.
Dobra, tak zrobimy.
Miłego dnia.
To też niepotrzebne już. Teoretycznie mogłoby się jeszcze przydać, jakbyśmy mieli coś identyfikować, jak coś ciekawego wpadnie, ale poczeka to, jak dojdziemy do miasta.
Jesteś.
Pierścionek odporności na trucizny, do energii. My mamy na błyskawice i na zimno chwilowo. Na razie się wstrzymamy z podmianką. Myślę, że tyle wystarczy. W skrzynce mamy też dobre pierścionki, także zawsze z jakichś tutaj możemy skorzystać. Te już też będą szybko. No i cały czas wbijamy w siłę, żeby zdobyć te z zestawu Sigona buty. To tutaj duży boost do odporności będzie i do szybszego poruszania się. Teraz na najbliższy przedmiot, jaki zmienimy, to będzie ta e, zbroja. Mimo że złej zbroi ogólnie nie mamy, ale ta jest lepsza. Nie będzie tu odporności, ale będzie szybkość rzucania czarów, na której nam zależy. Dobra, dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, subskrybujcie, lajkujcie kanał. I jeżeli chcecie coś mi poradzić, jak, czy w którąś złą stronę idę, czy nie, albo chcecie jakieś podpowiedzi, zanim ja do czegoś dojdę, to piszcie komentarze. Dziękuję i pozdrawiam.